Witam wszystkich kolegów i koleżanków tytułem e, Szybka piłka. E, dlaczego taki tytuł? E, tytuł Szybka piłka, bo tak szczerze mówiąc człowiek nie ma czasu, żeby tutaj się rozsiadywać, bo dzisiaj jest a bal absolwentów, jak to się mówi, ósmoklasistów. Człowiek wyrwał się na chwilę tylko, jak to się mówi, zobaczyć co w domu i muszę jechać na bal. A mam dla Was po prostu taką szybką piłkę, takiego szybkiego newsa. E, powiem tak, zanim go opowiem, to opowiem o dwóch ostatnich lotach, jak wyszło, bo miałem Wam na bieżąco, drodzy koledzy i koleżanki, opowiadać, jak mniej więcej u mnie te loty wyglądają. Wiadomo, jesteśmy w trakcie lotów, jesteśmy po ośmiu lotach. E, no jest dobrze, a nawet jest bardzo dobrze względem mojej hodowli na tą chwilę. Mogę powiedzieć, cztery ostatnie loty dla mnie kapitalne. No co mogę powiedzieć? Dwa razy miałem najlepszą serię, dwa razy miałem drugą serię w ciągu ostatnich czterech lotów, czyli dwie trzysta tam sześćdziesiąt, siedemdziesiąt i dwa razy pod sześćset. Także teraz ostatnio miałem znowu pierwszą serię. Zacząłem bić od pierwszego gołębia. No, mam naprawdę fajne wyjściówki do kategorii takie jak B, C. No i co tam mogę powiedzieć? W B chyba na razie jest bardzo dobrze, ale najcudowniejszy wynik, który na tą chwilę się szykuje, to jest wynik w kategorii Intermistrzostwo. Zamknąłem już trzy setki, pięć setki, został mi tylko maraton. Mam nadzieję, że Bozia dopomoże. I jeden z dwóch maratonów po prostu mi wyjdzie kapitalnie, jeśli chodzi o typowanie. No co mogę powiedzieć do Intermistrzostwa? Do Intermistrzostwa na tą chwilę w tym programie, który jest Moje Gołębie i oczywiście oddziały, które uczestniczą i okręgi, a dość dużo tych <clears throat> uczestniczy. Na tą chwilę w Polsce, zaznaczam, na tą chwilę w Polsce z piętnastoma konkursami jestem na trzecim miejscu, jeśli chodzi na skalę Polski. Także jestem w szoku. Jak Bozia dopomoże, że jeden z maratonów wyszedł mi kapitalnie i jeszcze mam, do, mam możliwość poprawienia, bo mam jeszcze jedną trzysetkę, którą mogę poprawić, a już zamknąłem oczywiście. I mam jeszcze dwie pięćsetki, które też mogę poprawić jeszcze, ktoś zbić jakiś koeficjent. Yy, powiem tak, pokażę, <clears throat> pokażę i powiem mniej więcej, jak te ostatnie cztery loty <clears throat> wyglądają. To są loty do G M P. W G M P też jest bardzo fajny wynik.
I powiem tak, ostatni, ostatni lot Getin, e, Intermistrzostwo zamknąłem w pierwszej piątce e, gołębi. I u mnie na gołębniku wiadomo, że szpica na oddział, e, najlepsza seria w oddziale. E, Getin jeden zamknąłem e, do dziewiątego gołębia w oddziale, szpica na oddział, drugi, druga seria w oddziale e, ogólnie. E, Intermistrzostwo wiadomo, że pierwsza. E, następny e, Międzychód drugi, e, raz, dwa, trzy, to jest tu. Siódmy gołąb u mnie na posesji zamyka kategorię Intermistrzostwo. <clears throat> Także szpica na oddział to był e, mój, e, można powiedzieć, w pierwszej dziesiątce, jedenastce zamykamy Intermistrzostwo, bo wtedy miałem sześć gołębi w pierwszej <clears throat> jedenastce oddziału, zacząłem wtedy pierwszym gołąbkiem. E, no i Międzychód pierwszy zamykam raz, dwa, trzy. Dziewiątym gołąbkiem zamykam e, Intermistrzostwo. Także to Intermistrzostwo na razie dzięki obserwacji gołębiom, gołębi i ciężkiej pracy i wiadomo z góry, e, jak to się mówi, dzięki e, opatrzności Bożej. Na razie wychodzi fajnie, mam nadzieję, że Bozia dopomoże i że domknę ten maraton i że te pozostałe loty jeszcze coś będę mógł zbić, że któryś mi wyjdzie kapitalnie. No na tą chwilę wiadomo, tam wszystkie oddziały nie podają, ale to, co jest podawane, a bardzo dużo oddziałów jest podawanych i okręgów, yy, hodowcy sobie możecie sprawdzić, no wyskakuje Pawul na trzecim miejscu na tą chwilę w Polsce. Kapitalnie, mam nadzieję, że Bozia pomoże i, i spotkamy się, jak to się mówi, z najlepszymi hodowcami na pudle. A teraz wracajmy do szybkiej piłki. Szybka piłka, e, wiadomo, poczta zamknięta. E, dla niektórych e, żal, bo hodowcy mieli pozamawiane kapitalne gołębie, nie tylko u mnie, ale u różnych hodowców. E, zazwyczaj hodowcy z przeciwnych stron Polski i okazuje się, że nie ma co z tymi gołąbkami teraz e, zrobić, albo ewentualnie nie ma jak ich odebrać i hodowcy nieraz są zmuszeni zrezygnować. Ja wychodzę z taką propozycją, e, jeśli ktoś ma ochotę, jutro jadę do Piotra Bugały, założę mu, bo tak my umówiliśmy się, hodowałem dla niego, dla Tomka Czaplińskiego gołąbki do, z trzeciego lęgu do lotów. Także jutro jadę do Piotrusia, zawożę mu dla niego gołębie i od Piotrka odbierze sobie Tomek Czapliński, bo tam ma w goście też u Piotrka być. Też tam na wymianę sobie jakieś gołąbki mają wymienić, także Tomek sobie odbierze gołąbki moje, które dla niego uszykowałem w niedzielę. Zawożę dla hodowcy tam spod Śląska Dwa młódeczki. Tam dzisiaj mi kolega zrobił przelew, także jutro idą do niego te dwa gołąbki. Odbierze sobie nich od Piotrusia, bo do południa pracuje. Także szybka piłka. Jeśli ktoś chciałby młode nabyć sobie jeszcze do lotu, bo może być w takiej sytuacji, jak niektórzy hodowcy, którzy po prostu zamówili, czekali na młode, okazuje się, że teraz tych młodych nie dostaną, ze względu, że poczta nie chodzi. Ja jadę w stronę Śląska, czyli Katowice, tamte strony Śląsk i te inne, inne strony. Mają hodowcy możliwość nabycia sobie takich gołąbków. Powiem tak szczerze, tylko to jest szybka piłka, bo nie ma czasu dużego do zastanowienia. Te gołąbki, mówię, te gołąbki idą, rodzeństwo idzie do Tomka, do Piotrka, do Piotra Bugały, do Tomka Czaplińskiego, idą w drużynę lotową. Także jeśli ktoś ma ochotę, może szybko zadzwonić. Wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy. Komu, dla kogo starczą, to po prostu. I oczywiście mówię, dla hodowców, którzy są z tamtych regionów, czyli Częstochowa, Radomsko, Bełchatów, Śląsk, tam ogólnie Katowice, Zabrze, nie wiem co tam, Ruda Śląska i tam inne tamte strony. Kto ma ochotę spotkać się jutro i odebrać sobie gołąbki ode mnie, gdzieś tam w trasie, może dzwonić, umówić się, odbieramy. Więcej informacji pod numerem telefonu sześć dziewięć jeden zero dziewiętnaście pięć trzy pięć. Gołąbki są kapitalne. Przykro mi ze względu na tych hodowców, którzy mieli zamówione tam Szczecin i tamte strony, no niestety gołąbków nie dostaną, poczta nie chodzi i prawdopodobnie nie będzie chodzić do końca wakacji, a to były gołąbki szykowane pod loty. Także jak ktoś, jak ktoś chętny, może sobie takie gołąbki jeszcze na szybkiego nabyć. Także serdecznie pozdrawiam wszystkich. A co do wyników, no wyniki, mówię, krystalizują się ładnie. Mam nadzieję, że szczęście mnie nie opuści i, i pokażemy ja, tak jak i te moje gołąbki, pokażemy, na co nas stać. E, także dziękuję, pozdrawiam, dobry lot.